Cieszymy się, że z dniem pierwszego lipca mogliśmy wprowadzić korzystną, jak się okazuje, ofertę dla naszych pasażerów biletu dwudziestoczterogodzinnego w cenie trzydziestu złotych. Nasi pasażerowie mogą nabyć ten bilet i podróżować nieograniczoną ilość razy w czasie tych dwudziestu czterech godzin od momentu zakupu biletu, od potwierdzonej godziny zakupu biletu. Także tutaj dementujemy wszelkie już po pierwszych dniach krążące pogłoski, jakoby ten bilet obowiązywał na przykład od świtu do zmierzchu, czy też od nas pierwszego dnia do kolejnego, obowiązuje przez dwadzieścia cztery godziny od momentu jego zakupu. Przypominamy, że z wyłączenia tutaj podróżowania na tym bilecie do wyłączenia zostały zaliczone stacje na odcinkach Trzebinia Kraków Główny, Bohumin Chałupki oraz Sucha Beskidzka Zakopane. Bilety te można nabyć w zasadzie we wszystkich naszych kanałach sprzedaży, z wyłączeniem Bilkomu, systemu Bilkom oraz e-podróżnika. Także możemy kupić ten bilet zarówno w kasach biletowych, jak i w naszych internetowych kanałach sprzedaży, ale i też na przykład możemy tutaj skorzystać z możliwości zakupu tego biletu, tak jak wspomniałam, w kasach biletowych bądź też w biletomatach Kolei Śląskich. Także zachęcamy do podróżowania, no i czekamy na sygnały naszych pasażerów, którzy zapewne, jak w przypadku wprowadzania tego rodzaju ofert, będą się z nami dzielili swoimi spostrzeżeniami na temat podróżowania z użyciem tego biletu, podróżowania i odcinków, które przebyli, dalekich odcinków, którzy, które przebyli z wykorzystaniem tego biletu. Także czekamy na te statystyki. Mamy nadzieję, że dzięki temu będą w czasie wakacji nasi pasażerowie zwiedzali nasze województwo śląskie.